Czuję, że Taras to jest moja miłość życia, że to jest ten jedyny. Na pierwszej randce to na pewno nie sądziłam, że po trzech latach już będziemy brać ślub, ale to bardzo dobrze się skończyło, naprawdę, więc ja jestem przeszczęśliwa.
Będzie pięknie, będą dzieci z tego.
Już ciarki mam w ogóle, naprawdę. Chodź tu.
Tą stronę.
Gra?
Tak. Jeszcze czuję się wolnym.
O, jaka śliczna dziewczyna. Dawaj buziaka.
W małżeństwie mąż i żona mają równe prawa i obowiązki.
Kobieta zawsze ma rację, nawet jak jej nie ma, to ją ma.
I przyrzekam, iż uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe
i trwałe.